Dwie bramki i asysta Kamila Grosickiego dzisiaj. Kamil, jesteś zaskoczony łatwością, z jaką przychodzą wam zwycięstwa z naprawdę niezłymi drużynami?
Eee, No można powiedzieć, że no tak, no, że przed meczem nie spodziewałem się, że, że mecz z całym szacunkiem do przeciwnika, że będzie wyglądał tak, jak wyglądał, czyli będziemy dominować przez całe spotkanie.
No bo ja jestem.
Wygraliśmy pięć zero, naprawdę wysoki wynik, no ale to chyba my naprawdę pracujemy na to, żeby nas się oceniano właśnie jako faworytów e, tych meczy, nawet sparingowych. E, Trener przed meczem nas e, uczulał, że, że ten zespół gra podobną piłkę co pierwszy nasz przeciwnik na Euro, czyli Irlandia, więc e, musimy, musimy, musieliśmy się z tym zmierzyć i pokazaliśmy, że, że fajnie, że wszyscy jesteśmy naprawdę w dobrej formie, że pokazaliśmy to w tych dwóch meczach. Może dwa mecze były różne, tak, że jeden zawodnik tam lepiej zagrał, drugi tutaj, ale o to chodzi, że jak ktoś ma słabszy dzień, to żeby kolega go zastąpił i tak było w tych, w tych meczach obydwu, więc ja jestem zadowolony z tego zgrupowania, wracam do klubu, dbam o zdrowie i nie mogę się doczekać już następnego przyjazdu, bo to już będą, wiadomo, mistrzostwa.
Tam widziałem, że były długie negocjacje z Robertem Lewandowskim. Kto ma ten rzut wolny wykonać? Nie było szans, tak spoglądałeś błagalnie w stronę ławki rezerwowych.
Nie, wczoraj akurat po treningu ćwiczyliśmy z, z Robertem z dwadzieścia minut rzuty wolne. E, wiedziałem, że Robert będzie uderzał, bo ja akurat od rzutów wolnych e, nie jestem, ale ja bym miał kiedyś szansę, to bym spróbował na pewno. E, trochę było wesoło, bo chłopaki mi tam z ławki krzyczeli, żebym ja uderzał, bo e, wczoraj takie spadające liście to uderzałem, więc no ale to mówię.
Zabierz mu. Takie jak Cristiano, bo się nawet tak ustawiłeś.
Tak, tak, to właśnie o to chodziło, że ale mówię, no teraz możemy sobie pożartować, mecz jest poważny, rzut, e, całe fragmenty są rozpisane przez trenera i trener decyduje, kto to strzela.
Następny mecz reprezentacji pierwszego czerwca, aż dwa miesiące od dzisiaj. Długi czas, chyba troszkę będzie tej atmosfery brakować.
No na pewno, no dwa miesiące to nie cztery, tak jak teraz czekaliśmy, więc mam nadzieję, że szybko to minie, że wszyscy skończymy sezony w dobrych nastrojach, bo jest jeszcze robota do wykonania w klubie, zdrowie, żeby dopisywało i mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, nie mogę się doczekać, aż przyjadę na następną zgrupowanie.